Witam wszystkich, to Hikomikos i mam tutaj taką małą przesyłeczkę. Ja mam tam pearl. Coś tam, coś tam. Gdzie jest mój nożyk? Nie ma, to biorę drugi. Cyk, cyk. Cyk. W sumie to nawet teraz to zrobimy. Cyk. I cyk. Ładnie to wygląda. Booster Box, Diament i Perła. Booster Box, Diament i Perła. Nie przewróćcie się wszyscy, proszę was. Booster Box, Diament i Perła. I bąbelki. Wiedziałem, że spadnie, dlatego złapałem. Ha, ha, ha. Nagrywa się to dalej? Tak. I... Nie, to jest niebezpieczne, ja się tak nie bawię. Zaraz. Dalej w pudełku mamy tak. Czyli tak, trzy booster boxy. Raz, dwa, trzy. Karty chowamy. Oraz tu bonus w postaci czterech boosterków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, w postaci sześciu boosterków w serii Tajemne Skarby. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20 boosterków w serii Diament i Perła i 3 booster boxy. Niebawem będzie jakieś rozpakowywanie tych rzeczy, dlatego zapraszam Was do subskrypcji mojego profilu. Tam u góry jest przycisk subskrybuj, wtedy będziecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku. No to tyle. Zostawcie łapki w górę, komentujcie. Zapraszam Was na moją stronę hikomikos.pl, na facebook.com/hikomikos, na Twitter i na Google+. To tyle, na razie, cześć.